Kołecka się obracają, pszenicka się miele, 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 moja miło. Hej, się wydaje, pójdźmy na wesele. Kołecka się obracają, pszenicka się miele, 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 moja miło. Hej, się wydaje, pójdźmy na wesele.
Jeszcze ja się nie ozenił, już mnie baba bije. Wezmę josy, ej, przyrychtuję dwa bukowe kije.
Cześć wszystkim, witam.
Cześć, witajcie.
Kolega Damian ze mną, Szymon jest tutaj młody, syn gospodarza, którego kosimy i co, taką akcję mamy, że no kosimy w Opolskim, za mało nam jedno województwo, obkosiłem całe Dolnośląskie, pojechaliśmy w Opolskie kosić. No ale nie no, śmieję się, a to dlatego pojechaliśmy, że tu znajomemu się kombajn zepsuł i trzeba było pomóc, no. Po drodze jeszcze tam na granicy województw też kosiłem, także nie to, że tak specjalnie, ale no trochę kilometrów pojechaliśmy. Się rozpędziłem, no strata była, bo tam takie słabsze żyto, a tutaj mocniejsze. Także kosimy już taki ostatni kawałek żyta. Fajne kawałeczki, takie długie, no jest 4 coś w kawałku, a w ogóle nie widać, bo u nas to tej szerokości kawałki to mają po 1,5-2 hektary, nie? Każdy gdzieś tam nauczony, a tu długie to się chce robić takie coś. A, musimy wysypać. Nawigacja sobie idzie, jeszcze tutaj lekka korekta, bo mamy drugą ścieżkę dopiero odciętą. I co mogę powiedzieć? Miałem taką historię śmieszną ostatnio na tym, <laughs> na nawigacji. Damian, ty chyba może wiesz już, o co chodzi z tym kebabem.
Nie, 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 nie.
Z kebabem. Słuchajcie, jadłem sobie kebaba, z bułki taki kebab normalny, nie? No i na nawigacji i tak jakby wjeżdżam w one. Tylko sobie wyłączę headerek. Wjeżdżam w one, klikam przycisk odprowadzenia, no i co? Ona tu zaczyna ta kierownica napieprzać, bo będzie tego. Wprowadzała go w ścieżkę. Złapała mi tego kebaba gałką, rozpierniczyła po całej kabinie. Normalnie to wyglądało jak nie powiem co by się działo w tej kabinie. Zresztą wkleimy wam urywek z Instastory, co tu się działo, jak to wyglądało. Było tyle sprzątania, że szkoda gadać. No się tak wszyscy śmiali na pierwszą, nie? Wszyscy się śmiali, że kebaba kombajn mi połknął, nie? I połowa kebaba już była, pół zjadłem, drugie pół już praktycznie wszystko było do wywalenia, znaczy do wywalenia, było do wytarcia po kabinie. Coś tam troszkę z tego jeszcze zjadłem, co się odzyskało, no nie z podłogi, tylko co tam gdzieś tam ten kawałek duży został w tym opakowaniu.
A resztę płyn, ręcznik i w czasie koszenia z chłopakami tu lecieliśmy rejony i powycieraliśmy to wszystko i było fajnie. Już znaczy fajnie, no czysto było, a śmierdziało potem jeszcze ze 2 dni tym kebabem. Ale no, takiego czegoś to bym się nie spodziewał. A ja go nie mogłem w ogóle złapać, bo to mi zaczęło latać, nie wiedziałem, co się dzieje, a śmiech taki, jakby to się nagrało, to by był ubaw, że fest. I co, Damian, w tamtym roku bizonem jeździliśmy, nie?
Tak, tak, w tamtym roku pierwsze żniwa moje bizonem.
Jest różnica. No, i pierwszy film?
Jako na miejscu pasażera, tak, dokładnie.
No, tak było. Żytko. O kurde, dziurka jakaś mnie aż pociągło. Te piątka, patrzcie, jakie targa zestawy, 14 i 12 i on to normalnie ciągnie. Możecie nie wierzyć, ale on to ciągnie i nawet no, mówiłem, że patelnię zaczepimy do niego na próbę i on to da radę patelnię. Jak on te ciągnie, to patelnia jeszcze lżejsza jest. Także spokojnie da radę, dobra. W locie były sypania, ale no tym ciągnikiem w locie to już się tak nie da, nie? I tego, i jedziemy. Nawigację klikniemy, o, może to był ten moment, że słabo ścieżkę ustawiłem mu i ona musiała się sama naprowadzić. Na strzałeczkę damy, o. O, widzicie, i ona się tam buja, buja i mi kebaba porwała. Już w sumie na ukończeniu u nas na rejonie pokosiłem wszystko, co się dało. Zostały takie dalsze rejony, nie mówię aż tu, tak jak no inne województwo, no bo trochę jechaliśmy, ale to nic, ale tam gdzieś u nas Oława i rejony gdzieś tam nie ma kombajnów i tam mam jeszcze sporo koszenia. Tak na rejonie najbliższym to jest okoszone wsio. Też wczoraj kosiliśmy, o tu takie rondo jest. Marek mówi takie rondo, widziałeś?
Tak, tak, tak.
Jest wydeptane przez zwierzęta takie rondo jest, że w ogóle nie ma zboża, tak jakby się bawiły, nie wiem w co, jakiegoś berka. Że to co roku jest na tym polu, a ja wczoraj też kosiłem u gościa, z Bartkiem jeździmy, no ścieżki są po pryskaniu, czy tam po nawozach, nie? I tak patrzę, siane tak było, ale później patrzę w poprzek co jakiś czas, mówię, jak on to jakoś na krzyż coś robił, kombinował, no nie wiem, jaki to cel miało, ale tak robił. <laughs> A Bartek zażartował, mówi, to no może na środku jeszcze rondo zrobił, nie? My jedziemy, a tam kurde rondo na środku, takie jak tutaj, zwierzęta też wydeptały. Ja jak się zacząłem śmiać, mówię, ależ wykrakał Bartek, no naprawdę rondo było. Ale no, ludzie mają pomysły czasami, no nie wiem, jak on to chciał. Czy żeby mijaków mniej było, dawkę na pół podzielić, czy co tam? Może być coś takiego.
A który my mamy dzisiaj? 11 sierpnia już, te deszcze nam tutaj trochę pokrzyżowały. Tydzień czasu padało, nic nie spadło, bo spadło 13 litrów, tak naprawdę to mogło w pół dnia spaść na kukurydzę. A to słabiutko spadło, no i co? I przerwało koszenie i tak jeszcze trochę, jeszcze mam co kosić. Już może nie u nas na miejscu, ale jest dużo koszenia. I co? Odczepię ostatni raz header i będzie trzeba przystawkę zaraz zapinać, nie? I taka jeszcze wspornik nie zrobiony, ale ważne, że już jest klepnięta przystawka i będziemy mogli działać. Znowu się spełni to chyba, co mówiliśmy, znaczy śmiali się tam wszyscy, że jak wsiądę w czerwcu na jęczmień, to wysiądę, znaczy nie wysiądę, będą mi jeszcze przywozić uszka z barszczkiem na Wigilię do tego, no do kabiny, do kombajnu, nie? Jeszcze będę kukurydzę robił. A tak może być, się nie zdziwię, po tym co się teraz dzieje w zbożu, to no i telefon, ale dobra, przeczekamy. O, i to rondo akurat będzie zaraz. Nie wiem, czy to będzie widać. <laughs> Postaram się jakoś tak wychylić. Normalnie rondo jest zdeptane. No, zwierzęta się tutaj coś tam szarżowały. Trzy rządki kukurydzy są poobgryzane tam przez sarny. Czy tam nie tylko, no nie wiem, pewnie głównie sarny. O, wczoraj też sarnę trafiłem, no niestety, ale no tam no nogi poobcinało i trzeba było myśliwego szybko dzwonić, żeby przyjechał, no bo się męczyła. W nocy kosiłem takim zielone takie trawy pozarastane, no i patrzę, co to, jakiś korzeń taki brązowy, a to sarna. No, już było za późno. Przednie nogi, znaczy przód wciągał, a tył tak został tylko, tam już wisiał z kosy, tak na brzuchu i tak, no nieprzyjemne, ale jak mi tu mówią, gorsze przygody mieli ze zwierzętami, to jest jeszcze nic. No i co? Będziemy pomału kończyć, bo tych filmów ze żniw to było już dużo. W sumie miało być więcej, ale nie wiem, czy to jest sens, czy nagrywać. Jedni mówią dłuższe, godzinne rób, nawet dłuższe, bo ja nie lubię aż takich długich filmów robić, ale no niektórym to się podoba. Takie góreczki tutaj, o, i ścieżka też wydeptane. Tu jest parę procent ładnych wydeptane na tym polu przez te gadziny. Także ze zboża to jeszcze będzie, nie wiem, jeszcze, o widzicie, o nawigacji wam miałem nagrać filmik też, jeszcze trzeba nagrać w końcu w kombajnie, pokazać jak to służy, bo raczej to pójdzie w ciągnik później. Na kukurydzę to raczej nie będę zakładał, na kombajn, no zobaczymy. O nawigacji coś tam trochę pokażę mniej więcej od A do Z, jak to wygląda i będzie film dożynkowy jeszcze. Wiesz, o co chodzi, nie? <laughs> Dożynkowy film, znaczy tam film będzie może zwykły, jakiś tam podsumuję coś te żniwa całe, jak tam będę na koniec kosił, ale tam będzie śmieszna akcja taka jedna i mi się to śmiać z tego chce zawsze, ale dobra, także będziemy się żegnać i do zobaczenia jeszcze w te żniwa i zobaczymy, co tam się nagra. Na razie, cześć.
Cześć.